W nowym wydaniu programu Wieści Powiatu Kętrzyńskiego powiemy m.in. o przekazaniu nowych karetek Szpitalowi Powiatowemu w Kętrzynie oraz radiowozu Komendzie Powiatowej Policji, wojewódzkich obchodach Święta Policji, spotkaniu informacyjnym dotyczącym wdrożenia ustawy dotyczącej przywracania połączeń autobusowych oraz o wernisażu zdjęć, które powstały w ramach projektu realizowanego przez powiat kętrzyński wspólnie z regionem Soleczniki na Litwie. Kolejne dobre wiadomości ze Szpitala Powiatowego w Kętrzynie. Od 15 lipca placówka dysponuje 4 nowymi karetkami.
Dla szpitala to oznacza możliwość pracy na najnowocześniejszym sprzęcie, bo to są nowe Volkswageny Craftery wyposażone w absolutnie topowy sprzęt medyczny w środku.
Tym samym kętrzyński szpital przejął obowiązek świadczenia usług pogotowia ratunkowego od firmy Falck.
Po tym, jak w kwietniu tego roku powróciło pod skrzydła szpitala funkcjonowanie zintegrowanego ratownictwa medycznego, stanęliśmy przed wyzwaniem, co dalej, w jaki sposób ratownictwo zorganizować i w jaki sposób wyposażyć w niezbędny sprzęt ratowników medycznych.
Ambulanse są wyposażone zgodnie z normami przewidzianymi dla karetek Państwowego Systemu Ratownictwa Medycznego.
Są defibrylatory LifePak 15 z teletransmisją danych na kardiologię inwazyjną. Są najnowsze respiratory, najnowsze pompy infuzyjne, system teletransmisji, czyli to, co dla pacjenta jest najlepsze, co jest oferowane w ratownictwie medycznym, to mamy w tej chwili zapewnione.
A to przede wszystkim poprawi komfort i jakość pracy ratowników.
Nowy sprzęt to zawsze jest wolna głowa ratowników, nie musimy się zastanawiać, czy sprzęt będzie się sprawował w odpowiedni sposób, czy nie. Zawsze nowy sprzęt daje nową jakość.
Mam nadzieję, że dzięki temu, że nasi ratownicy dysponują najlepszym sprzętem możliwym na chwilę obecną, ten poziom tego bezpieczeństwa zdrowotnego będzie jeszcze wyższy.
Koszt nowych pojazdów to ponad 2 miliony złotych. Starostwo powiatowe sfinansowało ich zakup ze środków własnych, a 150 tysięcy złotych ze swojego budżetu przekazało miasto na wniosek burmistrza.
Postanowiliśmy wysiłkiem budżetu powiatu kętrzyńskiego, że zakupimy jedną z takich karetek, którą mam za plecami przy wsparciu również samorządowców z terenu miasta Kętrzyn, pana burmistrza, radnych Rady Miejskiej, za co serdecznie im dziękuję. Zakupiliśmy jeden ambulans, trzy kolejne leasingujemy.
Nie ma jakichkolwiek wątpliwości, my zawsze będziemy wspierać szpitale. Miasto musi wspierać szpital powiatowy, bo on jest dla nas.
A Kętrzyn to prawie połowa mieszkańców powiatu i tutaj każde takie inicjatywy, które poprawiają wyposażenie i poprawiają usługi tego szpitala czy leczenie chorych, to muszą być wspierane, bo szpital sam nie da rady, a powiatowe starostwo też nie zawsze ma tyle pieniędzy.
Na tym nie koniec dobrych informacji dla kętrzyńskiego szpitala, bo w planach jest zakup aparatu RTG.
To będzie pokłosiem naszych wizyt kilkukrotnych w Ministerstwie Zdrowia z panem starostą Michałem Kochanowskim, z panem radnym wojewódzkim Grzegorzem Prokopem i dzięki przychylności pana wojewody, który zaopiniował pozytywnie ten wniosek, będziemy oczekiwali kolejnych pieniędzy na kolejne inwestycje w szpitalu powiatowym.
Jest więc nadzieja, że przy dalszej zgodnej współpracy powiatu z miastem uda się zachować dobrą renomę szpitala. Kętrzyńska policja wzbogaciła się o nowy radiowóz. To najnowsza generacja Volkswagena T6. Samochód napędza dwulitrowy silnik benzynowy o mocy 150 koni mechanicznych.
Sprzęt specjalistyczny, o który na pewno bardzo zabiegali policjanci zespołów patrolowo-interwencyjnych. Dzięki wyposażeniu tego pojazdu policjanci po prostu będą bezpiecznie pełnić służbę.
Każda jednostka i każdy policjant, który będzie miał na stanie taki pojazd, naprawdę będzie zadowolony i z komfortu jazdy, ale też z takiej właśnie pozytywnego odbioru takiego pojazdu przez pracowników, policjantów, ale też i wizerunek osób, które widzą policję i widzą takie nowoczesne pojazdy.
Koszt pojazdu to 180 tysięcy złotych. Środki te pochodzą z budżetu Komendy Głównej Policji.
To jest też i ciężka nasza praca, bo pokazujemy się, jesteśmy skuteczni i myślę, że też przy pokazaniu nowoczesności naszej, jak ten pojazd tutaj, ta ocena nasza będzie jeszcze lepsza.
W ostatnich miesiącach warmińsko-mazurska policja wzbogaciła się o 8 nowych radiowozów służby patrolowo-prewencyjnej. Było to możliwe przy wsparciu programu modernizacji służb mundurowych.
Dzisiaj widzimy już po tych kilku latach funkcjonowania tego programu, że są to skuteczne działania, bo z badań, najnowszych badań wynika, że to poczucie bezpieczeństwa w miejscu zamieszkania naszych obywateli jest rekordowo wysokie, na poziomie 97%.
Nowy radiowóz będzie wykorzystywany w służbie patrolowej i pozwoli policjantom na szybsze działania.
To już drugi w zasadzie w niedużym okresie czasu radiowóz, który zasilił Komendę Powiatową Policji w Kętrzynie. Ufam, że będzie dobrze wykorzystany i będzie podwyższał bezpieczeństwo naszych mieszkańców.
Przed policjantami dwa ważne wydarzenia. Na początku sierpnia odbędą się wojewódzkie obchody Święta Policji, których gospodarzem w tym roku będzie Kętrzyn.
Uroczystości poprzedzi otwarcie nowej siedziby komisariatu Policji w Korszach.
Ten budynek obecny, w którym mieści się komisariat, jest wynajmowany. Płacimy za obecność tam policjantów, dlatego teraz będziemy mieć swój budynek własny, który będzie otwarty właśnie 2 sierpnia.
Ale zanim uroczyste święto, radiowóz wyrusza na patrol.
Dokumentacja już jest cała przygotowana do przekazania, także dzisiaj jest oficjalne przekazanie i policjanci będą już dysponować tym samochodem.
Pozostaje mieć się na baczności. Wojewódzkie obchody Święta Policji w powiecie kętrzyńskim w 100. rocznicę powołania Policji Państwowej miały szczególny charakter. Uroczystości rozpoczęła msza święta w intencji policjantów, którą w Bazylice Świętego Jerzego odprawił arcybiskup metropolita Józef Górzyński. Towarzyszyła temu oprawa muzyczna przygotowana przez chór Policji Garnizonu Warmińsko-Mazurskiego. Uroczystości zostały połączone z otwarciem nowego komisariatu policji w Korszach. Symboliczne klucze komendantowi przekazał Jarosław Zieliński, wiceminister spraw wewnętrznych i administracji.
Ma to wymiar dosłowny. Policja powinna być blisko ludzi wszędzie tam, gdzie oni mieszkają, czyli w wymiarze terytorialnym, ale także ma być blisko ludzi i dla ludzi w innym wymiarze, bardziej metaforycznym, czyli ma rozumieć, znać problemy ludzi, je dobrze rozpoznawać i chronić uczciwych obywateli przed przestępcami.
Budowę nowego komisariatu w Korszach o powierzchni użytkowej 305 m2 wraz z wyposażeniem sfinansowano z programu modernizacji policji. Całkowity koszt to około 3 miliony złotych.
Do tej pory pracowaliśmy na obrzeżach Korsz, więc społeczeństwo musiało troszeczkę się wysilić, żeby do nas dojść. W tej chwili będziemy pracowali w centrum, my będziemy mieli bliżej do społeczeństwa, społeczeństwo będzie miało bliżej do nas.
Oddaliśmy 10 lat temu właśnie dla policji tą działkę, na której znajduje się komisariat. Pięknie, przyszedł ten czas. Myślę, że nie tylko ja, ale mieszkańcy jesteśmy bardzo, bardzo zadowoleni.
I tego właśnie oczekują mieszkańcy.
Bezpieczeństwo większe, budynek piękny. Wszystko na plus.
Po oficjalnym otwarciu komisariatu przyszedł czas na wojewódzkie obchody Święta Policji, które w tym roku odbyły się na placu przed Miejskim Ratuszem w Kętrzynie.
Wspaniałe uroczystości w powiecie kętrzyńskim, ponieważ pierwszym akcentem było otwarcie nowego posterunku policji w Korszach. Następnie wojewódzkie obchody święta w stulecie powstania Policji Państwowej w Kętrzynie. Wiele nominacji, awansów zawodowych policyjnych, wspaniałe przemówienie wiceministra spraw wewnętrznych i administracji mówiące o tym, jak policja przez ostatnie lata się zmieniła, jak została zmodernizowana, wyposażona w nowoczesny sprzęt, a to wszystko służy bezpieczeństwu mieszkańców powiatu kętrzyńskiego i mieszkańców naszego miasta.
Swoją obecnością święto policji w Kętrzynie uświetnił pierwszy zastępca komendanta głównego policji, nadinspektor Dariusz Augustyniak, wojewoda warmińsko-mazurski Artur Chojecki, starosta Michał Kochanowski oraz przedstawiciele władz samorządowych i współpracujących z policją instytucji.
Pragnę przede wszystkim podziękować wszystkim policjantkom i policjantom garnizonu warmińsko-mazurskiego za waszą codzienną służbę, za realizowanie zadań przede wszystkim w obszarach waszej odpowiedzialności, w zwalczaniu przestępczości, w dbałości o bezpieczeństwo w ruchu drogowym, w zabezpieczaniu ważnych wydarzeń, w działaniach prewencyjnych, które, jak wskazują ostatnie statystyki, efekty waszych działań są coraz lepsze, coraz bardziej skuteczni jesteście w tych podejmowanych przez siebie obowiązkach. I za to w dniu waszego święta pragnę gorąco podziękować.
Policjanci z garnizonu warmińsko-mazurskiego odebrali medale z rąk Jarosława Zielińskiego, wiceministra spraw wewnętrznych i administracji, oraz mianowania na wyższe stopnie służbowe. W tym roku awanse otrzymało 923 policjantów z całego regionu.
Służyć wiernie narodowi, służyć wiernie ludziom, bo naród to ludzie. Nie zapominajmy nigdy o tym, bo to jest droga do naszego sukcesu. Szanowni Państwo, gratulacje. Dzisiaj również wielu z Was otrzymało wspaniałe odznaczenia, medale, odznaczenia. Niektórym przybyła gwiazdka, niektórym belka na policyjnych pagonach. I szanowni Państwo, ja Wam tego serdecznie gratuluję, bo wszyscy na to zasłużyliście. Możecie z dumą po przyjściu do domu spojrzeć w lustro i zobaczyć jak te oznaczenie, medal czy gwiazdka Wam pasują, ale nie po to, żeby podnieść własne ego, ale po to, żeby również powiedzieć sobie, że dobrze wykonuję swoje obowiązki. Serdecznie Wam gratuluję.
Wojewódzkie Święto Policji w Kętrzynie zakończyła defilada pojazdów policyjnych w centrum miasta.
18 lipca weszła w życie ustawa o Funduszu Rozwoju Przewozów Autobusowych o charakterze użyteczności publicznej. Wprowadzone regulacje mają przeciwdziałać wykluczeniu transportowemu mieszkańców niewielkich miejscowości poprzez dofinansowanie autobusowego publicznego transportu zbiorowego.
Chcemy tam tym mieszkańcom dać możliwość dojazdu do szkoły, do pracy, do ośrodka zdrowia i to jest podstawowe założenie, podstawowa idea tego właśnie programu, tej właśnie ustawy.
Stąd w Urzędzie Starostwa Powiatowego odbyła się konferencja z udziałem lokalnych samorządów oraz przewoźników autobusowych, by rozwiać pojawiające się wątpliwości związane z ustawą.
Jak rozumiem, obawy mogą dotyczyć tego, że zaburzona zostanie konkurencja na liniach dzisiaj już funkcjonujących. No to jakby ja chcę jakby z całą stanowczością zapewnić, że ideą jest właśnie przywracanie połączeń, które dzisiaj przede wszystkim z powodu swojej nierentowności nie cieszą się zainteresowaniem przewoźników.
Na wznowienie połączeń autobusowych rząd ma wyłożyć 800 milionów złotych rocznie, a do każdego kilometra Ministerstwo Infrastruktury dopłaci do 1 złotego. Pozostałe koszty mają pokryć samorządy, które same zdecydują, jakie połączenia zostaną odtworzone.
To jest kwestia praktyki po prostu. Idzie ustawa, jest papier i mamy wiele wątpliwości. Wdróżmy ją i niech ona zacznie funkcjonować i zobaczymy, że być może coś z tego będzie. I myślę, że w powiecie kętrzyńskim, szczególnie w powiecie kętrzyńskim, bo to mniej chodzi o Kętrzyn moim zdaniem. Chodzi o miejscowości te przygraniczne, mamy tego sporo. W powiecie kętrzyńskim to jest rola starosty.
W Polsce tak zwanego wykluczenia transportowego doświadcza nawet 14 milionów osób. Wiąże się on przede wszystkim z problemem dojazdu do pracy, lekarza czy szkoły. W powiecie kętrzyńskim największa komunikacyjna przeszkoda jest w gminie Barciany.
Mamy wiele miejsc w gminie Barciany, gdzie ludzie nie mają kontaktu z Barcianami, z miejscowością, siedzibą gminy, a co mówić z Kętrzynem. Także dla nas jest to naprawdę bardzo, bardzo pomocne.
Warunkiem uzyskania dopłaty jest sfinansowanie ze środków własnych organizatora części ceny usługi w wysokości nie mniejszej niż 10% oraz zawarcie umowy o świadczenie usług w zakresie publicznego transportu zbiorowego. W Powiatowym Domu Kultury w Kętrzynie odbył się wernisaż wystawy fotograficznej przygotowanej przez młodzież z rejonu Soleczniki na Litwie oraz powiatu kętrzyńskiego.
One wszystkie są atrakcyjne, tak gdyby trzeba było wybrać któreś, które jest najpiękniejsze, pewnie byłby kłopot. Na tych zdjęciach widzimy Reszel, widzimy Świętą Lipkę, Gierłoż, czyli te wszystkie miejsca, z których słynie powiat kętrzyński.
Zdjęcia są efektem i zarazem podsumowaniem projektu Odkrywamy piękno powiatu kętrzyńskiego, legendarny zakątek Warmii i Mazur.
W ramach niego przez kilka dni młodzież z Kętrzyna i Solecznik poznawała bogatą i najciekawszą przeszłość tych terenów.
Finalizujemy dzisiaj projekt, dzięki któremu uczestnicy odkryli piękno powiatu kętrzyńskiego, ale w takim kontekście jego legend, historii i tych fotografii, które tutaj widzimy.
Dodatkowo motywem przewodnim były poznane wcześniej przez uczestników legendy powiatu. I choć na realizację projektu nie było za wiele czasu, to jednak początkujący fotografowie podeszli do tematu artystycznie.
Byłem zaskoczony, bo przyznam szczerze, mieli jeden aparat i tak myślałem sobie w duchu, czy dadzą sobie radę, ale dali sobie radę, bo zdjęcia naprawdę są jakościowe.
Fotograficznym okiem młodzież szczególnie kreatywnie spojrzała na perłę powiatu, czyli na sanktuarium w Świętej Lipce.
Na pewno niektóre z nich są jakoś nowatorskie, chociaż znaleźć tutaj już jakieś absolutne novum, gdy chodzi o sposób ujęcia Świętej Lipki, jest już niezwykle ciężko, z tego względu, że tak często jest ten obiekt fotografowany.
Starosta Michał Kochanowski ocenia pozytywnie efekty projektu i chciałby, aby był kontynuowany.
Tego typu przedsięwzięcia, mam nadzieję, również będą się przyczyniać do tego, żeby powiat kętrzyński jeszcze był bardziej atrakcyjny dla turystów z Polski, z zagranicy.
Pewien niedosyt jest, ale tak jak pan starosta powiedział, że to nie jest koniec, że to będzie ciąg dalszy niejako, bo sama idea, sam projekt był naprawdę strzałem w dziesiątkę.
Wystawę można obejrzeć do końca sierpnia, a jej drugie otwarcie odbędzie się już 14 sierpnia w Solecznikach. Przedsięwzięcie było współfinansowane przez samorząd województwa warmińsko-mazurskiego w ramach konkursu WM dla WM – Wsparcie współpracy międzynarodowej w województwie warmińsko-mazurskim w 2019 roku. Starosta kętrzyński zaprasza organizacje pozarządowe oraz podmioty wymienione w artykule 3 ustęp 3 ustawy z dnia 24 kwietnia 2003 roku o działalności pożytku publicznego i o wolontariacie do zgłaszania kandydatów na członków Powiatowej Rady Działalności Pożytku Publicznego w Kętrzynie. Karty zgłoszeniowe należy przesłać na adres Starostwa Powiatowego w Kętrzynie w nieprzekraczalnym terminie do 30 sierpnia bieżącego roku. Ogłoszenie o naborze kandydatów, karta zgłoszeniowa oraz do głosowania do pobrania na naszej stronie www.starostwo.kętrzyn.pl, zakładka organizacje Powiatowa Rada Pożytku Publicznego oraz na stronie bip.starostwo.kętrzyn.pl.
W związku z rozpoczęciem procedury uchwalenia budżetu powiatu kętrzyńskiego na rok 2020 Zarząd Powiatu w Kętrzynie zawiadamia, że przyjmuje wnioski do projektu budżetu powiatu kętrzyńskiego na rok 2020 oraz projektu uchwały w sprawie wieloletniej prognozy finansowej obejmującej rok 2020 oraz co najmniej 3 kolejne lata. Wnioski należy składać w terminie do dnia 15 września 2019 roku w Biurze Obsługi Interesanta Starostwa Powiatowego w Kętrzynie, Plac Grunwaldzki 1.